Moi drodzy, witam bardzo serdecznie, przed wami Delta Force Hawk Ops, chociaż z tego, co widziałem na Steamie, już ta nazwa się rebrandowała na zwykłe Delta Force. Polskiego oczywiście nie ma, więc lecimy z angielskim. I co? No, co prawda już był odcinek z tej gry, jak graliśmy na wiosnę podczas testów. Natomiast teraz pojawiło się na Steam Next Fest. Każdy z was, co teraz ogląda ten odcinek, może wejść na Steama, wpisać sobie Delta Force i samemu pobrać i zagrać. Jak tą grę zapamiętałem z tych wiosennych, że tak powiem, testów, dobrze zoptymalizowany średniak, tak to mniej więcej zapamiętałem. Gameplay niczym mocno się jakoś nie wyróżniał, ani destrukcją otoczenia, której tak naprawdę nie było, ani jakiś tutaj, nie wiem, nic mnie tutaj nie zszokowało tak naprawdę. To nie jest coś takiego jak The Finals się pojawiło, nie? The Finals naprawdę była gra, która mnie zszokowała, do dzisiaj sobie nią gram. A to po prostu taki średniak, ale bardzo dobrze zoptymalizowany. Dobra, pomijmy jakieś pierdoły. Okej, mamy trzy tryby. Kampania pewnie znowu nie działa. Havoc Warfare i to też chyba nie działa, nie? O, działa jednak.
Attention, soldiers. This is how you approach and win.
Okej. Właśnie ostatnio też miałem, jak pamiętam, taki problem.
Attack and defend. Two teams face off, attackers and defenders.
Dobra, jak to pominąć? Tu. Pamiętam, że ostatnio miałem podobny problem, że nie wiedziałem, co jest co tak naprawdę. Mam nadzieję, że to jest normalny tryb na graczy, tak? Powinno normalnie pisać jakiś podbój, coś, to po prostu jest szturm, tak to nazwijcie, a nie jakiś tam coś tam, coś tam. Wystartujmy. No niestety mapa widzę taka sama, jaka była w tej poprzedniej teście, nie wiem, jak to nazywać, bo to jest tak naprawdę beta, tamto to było alfa? Ciężko mi powiedzieć, po prostu będę się odnosił jako do tego poprzedniego testu. Więc przy okazji zobaczymy optymalizację i zobaczymy, czy coś się zmieniło gameplayowo. Jezu, 40 sekund mam... No jest. O, ale czułość! No dobra, zagramy jaka jest. I zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. Ale śmiesznie tak wszyscy biegną, tak trochę epickości czuć. Na razie klatki trochę dropnęły. No ale jest to tutaj, widzę, taki mocarny początek gry. Jezu, co się dzieje? Kurde, wydawało mi się, że jak wystawała mu tylko głowa i trafiałem, no to powinna mu też ta głowa odlecieć. No ale dobra, niech będzie. Znowu trzeba trzymać spację, żeby się zrespić od nowa. W ogóle czemu gry nie mają standaryzowanej czułości? Na padach, z tego co słyszałem, na konsolach każda gra ma taką samą czułość, jeżeli chodzi o gałki. A tu kurde, każda gra ma inną czułość, ja tego nie rozumiem. Czemu tego nie ustandaryzują, że na przykład każda gra by miała na przykład taką samą czułość? Byłoby o wiele, wiele łatwiej. A tu jest jakaś za niska ta czułość. Jezu, jaki rozrzut wielki był. Pierwszy frag, moi drodzy. Ogólnie widzę, że ekran jest rozmazany, czyli DLSS. Kurde, ta gra mam wrażenie, że działa gorzej. Teraz to sprawdzę.
We are attacking Alpha 1.
Ustawienia graficznych, jak to wszystko wygląda.
On wie? No kurde, czemu ten celownik zostaje? Ja pierdzielę. Nie pamiętam, jak to już wtedy wyglądało, ale no. Mam wrażenie, że wtedy były dwa punkty, się atakowało dwa punkty naraz, a nie jeden? Dobrze pamiętam, czy źle? To jednego po drugim mogę eliminować ładnie tutaj. No i skończyło się to ładne eliminowanie. Dobra, moi drodzy, wyłączyłem sobie całkowicie DLSS, ustawiłem sobie ultra, zobaczymy, jak teraz będzie śmigało. Poprzednio śmigało bardzo dobrze, wtedy tak grałem właśnie. No i co się... Jezu Chryste, gra mi umarła. Co tu się odpierdziela? Ale z tego co widzę, ultra bez DLSS zapisało ustawienia graficzne, więc zobaczmy, jak to teraz będzie śmigało, czy będzie tak płynnie jak ostatnio. O Jezu, ta czułość.
Capture those and secure the sector.
No i moi drodzy, jest płynniej. Może po prostu problem był z tym, że wtedy nie było może Extreme, tylko na Ultra mi się odpaliło, nie pamiętam. O kurde, ale się zrespiłem. Zmieniłem sobie trochę czułość tak na oko. Jak się wychodzi? No dobra. O, no kurde! A, czemu się nie odcelowuje samo? Nie, takie czasami głupie rzeczy są w tych grach. No na przykład, czemu po kliknięciu ten celownik zostaje? Powinien być tylko jak się trzyma. To jest głupie. Kto by chciał tak długo celować? Też mam znajomego, co lubi na przykład na Z mieć skok, nie? Więc różnie gracze lubią różne rzeczy.
Beginning our enemy line.
Ale szczerze,
Smokescreen support ready.
jeżeli chodzi o zmiany, no nie wiem, no w sensie ciężko mi to odczuć. Strzela się tak samo chyba. Nie jest to jakaś rewolucja, jeżeli chodzi o strzelanie. No nie, to jedynie co mi się wydaje, mogli poprawić to jakieś, wiecie, glitche, błędy i tak dalej. Takie mniejsze poprawki, których gołym okiem nie zauważymy. Menu tak samo wygląda, mapa wydaje mi się jest taka sama, bardzo ciasna. Zobaczcie, jak ona jest chudziutka. Możemy tylko tu, no w zasadzie trzy drogi, nie? Jak w takich grach na przykład mobilnych. Na przykład Clash Royale, czy ktoś kojarzy. To tutaj jedna droga, druga i trzecia, nie? I to takie kurde... Ja nie jestem tak fanem takich właśnie... Ktoś przebiegał. Nie jestem fanem tych mapek takich właśnie korytarzowych. Raczej Battlefield 4, Metro czy Operacja Blokada nie jest przeze mnie wiele razy grana. Znaczy, nie głosuję na nią w głosowaniach, może tak powiem, bo no wiem, że gracze na nią głosują, ale ja takich map zbytnio nie lubię.
A tutaj wszystko, co grywam, no to jest, te szturmy są tak korytarzowe bardzo. Brakuje jakby szerszej perspektywy. Na przykład tutaj bym chciał sobie obiec, to pamiętam, że nie mogłem chyba, nie? O, bez sensu. Z czego tu mam dobiec do tego B? Tak bliziutko trzeba być. Normalnie 50 metrów i już masz koniec granicę mapy. To normalnie niektóre mapy w Enlisted są szersze. Nawet niektóre, większość jest szersza w Enlisted. Co on tu rozstawił? Co to jest? Respawn beacon, okej. W fajnym miejscu, chłopie, go rozstawiłeś. O, o, o.
We are attacking Bravo 1.
No jak ktoś inny do mnie strzela, ale zdążyłem go zabić. No gra się w miarę łatwo, ludzie tutaj, nie wiem, nie ogarniają czy coś, mimo że tutaj nie ma botów żadnych. A, KD znowu nie widać w tej tabeli. Kurde, no tak trudno zrobić tabelę, żeby KD było widać. Ludzie. Szanujmy się trochę. Ej, dobra, zwracam honor, tu chyba są dwa punkty. Jest B1. Nie wiem gdzie, ale jestem na B2 w sumie. Okej, tam przed nami jest gdzieś B1, mimo że mi się nie wyświetla. Ładnie czyścimy resztki. Czemu na mnie się nie zrespili?
Enemy has been pushed off Bravo 2. Proceed with caution. Artillery cover coming. Get ready to engage.
Jezu, ile tu ich jest! Kurde, no chciałem tak ładnie wychylić, pozabijać, pofragować. Nikogo tu nie ma, nikt nie przeszedł. No i zobaczcie, jak to wygląda do dupy. Co to jest w ogóle? Czemu wszyscy są tak w jednym miejscu? Wiecie co? A spróbujemy ten drugi tryb sobie zagrać.
Our forces are moving to attack Bravo 1.
Co? A tu... Wyjście z meczu jest w środku opcji. Dlaczego? Ech, nie wiem. Jakby tyle takich pierdółek jest zawsze irytujących mnie w tych grach, niektórych nowych czy coś. Wyjście powinno być zawsze na końcu. A, czy jednak dostaje się progres, jak się wyjdzie w trakcie. No i fajnie, to rozumiem, tak powinno być. O Jezu, to ja chyba nie odpaliłem jakiegoś innego trybu, tylko to jest na boty granie. Tak? Collect Intel, loot supplies in this area. Oje, no nie, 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 nie gramy tego. Czemu mi to się ładuje coś tak długo? No jest 100%, co to jest? No jeszcze wyjść nie mogę. No przecież przed chwilą wyszłem z tego trybu. <laughs> Co to się dzieje? No i znowu się ładuje, no aha. Alttabowałem sobie, żeby coś tam sprawdzić i mi skraszowało grę. No fajnie, dobra. Odpalam Ani razu mi nie skraszowała gra podczas poprzedniej bety. Nie wiem, czy coś zmienili, czy nie. W ogóle to są jakieś patchnoty. Powinno coś tu być chyba, nie? Napisane. O, to jest dobre pytanie. As far I can tell, no changes. No, mógłbym tak to odczuć. Nawet bym powiedział, że jest gorzej, bo jakoś gra mi zaczęła crashować. Nie chcę żadnego tutoriala grać. No i co mi się znowu ładuje? Dobra, już się nic nie ładuje. Okej, czyli ten Tactical Turmoil to jest w ogóle do wywalenia. Bez sensu takie coś. Czy tu można wybrać jakiś tryb? Okej, czyli te puszowanie. A czemu trzeba level odblokować? Czemu tryby są za poziomem zablokowane? Nie róbcie tak, to jest Call of Duty? No ja się rozczarowałem, myślałem, że wbiję jakąś nową mapę, zobaczę. Jakiś nowy content, może jakiś nowy tryb. A tu gram tak naprawdę to samo co wcześniej. Nowe tryby są zablokowane za poziom. Nie wiem, to jest w ogóle najgłupsze. No kurde, nawet nie widzę, nie był oznaczony. Blokować tryby za poziomem? No come on. Tak się nie bawimy. Wydaje mi się, że to jest najgorsza rzecz, jaka może być chyba, nie? Blokowanie trybów za poziomem. Wyobraźcie sobie, że gracie w Battlefielda 4 i na przykład na początku odpala wam się, nie wiem, mistrz broni. I żeby na przykład odblokować podbój, musicie wbić, nie wiem, czwarty level, jak tutaj na przykład. Dobra, chyba nie przedłużam, po prostu no dla mnie jest to średnia gra ze słabymi rozwiązaniami w wielu miejscach, ale dobrze zoptymalizowana. Ja tym to podtrzymuję, czekam na oficjalną premierę, może wtedy coś faktycznie poprawią, zmienią. Nie będą blokować trybów za poziomem. Nie wiem, jak było wtedy w becie, bo tak naprawdę dużo nie grałem, no bo mi się ta gra średnio podobała. Wtedy chyba w ogóle nie było innych trybów, tak kojarzę. Może tam nie klikałem po prostu. Nie wiem. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie, to było tyle. Moja opinia się nie zmieniła. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.